Cześć, witam Was cieplutko i dzisiaj zapraszam na jeden z kilku przepisów, projektów DIY, które pojawił się na moim kanale przed świętami. Pierwszy z nich to przepyszne pomarańczowe ciasto brazylijskie, które przygotowuję z przepisu mojej koleżanki i zaczynamy od wyparzenia całej pomarańczy. Tutaj widzicie, ja rozkrajam ją na ćwiartki, wydobywuję miąższ i teraz pozbywam się tych białych części. Robię to ostrym nożem, oczywiście uważając, żeby się nie skaleczyć, i odkładam skórkę na stronę, bo ona też będzie wykorzystana do przygotowania tego ciasta. Następnie te wszystkie elementy przekładam do blendera i będę je siekać na drobniutkie kawałeczki. I w tym momencie dodajemy szklankę oleju lub innego tłuszczu, jeżeli wolicie. Następnie będę wbijać kolejno 3 średniej wielkości jajka i to wszystko trzeba teraz dokładnie wymieszać. W następnej kolejności dodaję 2 szklanki mąki, przesiewam je dokładnie i 2 szklanki drobno zmielonego cukru. I już słuchajcie, ostatni składnik to niecała łyżka proszku do pieczenia. Wszystko dokładnie mieszam do połączenia składników i przekładam do takiej blaszki na babkę, która wcześniej była wysmarowana tłuszczem. Wkładam wszystko do piekarnika, który wcześniej rozgrzałam na 180 stopni na mniej więcej 35 minut. W międzyczasie obieram też pomarańczę, bo będę potrzebowała skórkę do jej dekoracji, a także rozrobiłam lukier za pomocą zmieszania odrobiny soku cytryny i cukru pudru. Kiedy ciasto już wyjęłam z piekarnika i kiedy przestygło, polewam je lukrem i dekoruję skórką pomarańczy. Muszę Wam powiedzieć, że jest to ciasto, które wyjątkowo smakuje mojemu synowi, który nie jest miłośnikiem słodkości. Ciasto jest wilgotne, jest przepyszne, idealnie pasujące na jesienno-zimowe klimaty. Powinniście go spróbować. Bardzo cieplutko Was pozdrawiam. Pa, pa!